Spokojnie będą je przeprowadzali. Jeszcze raz mówię, czas biegnie na ich korzyść.
No.
Każda umykająca sekunda.
Dobra.
Mają piętnaście sekund. Przerywać i mamy pustą bramkę. Tylko spokojnie, mamy dużo czasu. Dawaj, bronimy.
Damy radę, kurde.
I zobaczymy, jak zagrają. Na pewno długo, dokładnie. Tracą piłkę, atak, pusta bramka, gol, gol! trzydzieści jeden do trzydziestu dla Polski! cztery sekundy do końca! Drodzy Państwo, jedna, wygrywamy trzydzieści jeden do trzydziestu! Polska, Polska, Polska!
Pięknie, bohater ostatniej akcji Artur Siódmiak. Grodzisk Wielkopolski, Wronki czy niemieckie Lübeck. Często duże kluby sportowe mają swoje siedziby w małych miasteczkach. dwadzieścia pięć tysięcy mieszkańców i aż trzech reprezentantów Polski w piłce ręcznej. Dzisiaj odwiedzę Artura Siódmiaka. Artur Siódmiak, urodzony siódmego października siedemdziesiątego piątego roku w Wągrowcu. Polski piłkarz ręczny, srebrny medalista Mistrzostw Świata dwa tysiące siedem, brązowy medalista Mistrzostw Świata dwa tysiące dziewięć. Autor legendarnego gola zdobytego w ostatnich sekundach meczu z Norwegią na Mistrzostwach Świata w Chorwacji, dzięki któremu polska reprezentacja awansowała do półfinału. Na co dzień występuje w Bundeslidze, jest jednym z najważniejszych zawodników klubu T U S Nettelstedt Lübbecke. Chodźcie panowie.
A, witam.
<laughs> Dzień dobry.
Co to takiego?
Ja dostałem cynk od twoich kolegów z reprezentacji, że ty uwielbiasz i ty robisz, dzień dobry pani Magdo, robisz najlepszą jajecznicę w historii polskiej piłki ręcznej.
Jaki cynk? O czym? No i co ja mam powiedzieć? Muszę was teraz zaprosić na jajecznicę.
<laughs> No nie, nie masz opcji. Nie masz...
Ale że jajka wzięliście, to się nie spodziewałem.
Polskie. Polskie jajka, tak.
Polskie! Z polskich... No to z polskich jajek to ten. Jajka mam, ale zrobię z polskich.
Dobrze, damy radę.
Ale słuchajcie, bo to...
Patriotyczne skarpetki.
Jak to siedzicie?
No jeszcze trochę powalczyliśmy.
Witam w programie Artur gotuje. Artur, co tu jest na patelni?
E, proszę Państwa, tutaj jest szyneczka drobno pokrojona. Jest e, troszeczkę przecieru pomidorowego, to jest przepis mojego teścia.
Aha.
Jest majeranek, e, pieprz, cebula i, e, i to wszystko.
O, o, skorupkę mogę wyjąć?
Skorupka? No dawaj. A widzisz?
O, o, o.
A trochę chitynki.
Bo znając y, moje szczęście, to na pewno ja bym y, zjadł tą skorupkę. Szczypior?
Aha, to teraz tak robimy. Albo może rączką, tak, czyściutkie rączki.
Rączką, tak, żeby nie pobrudzić, wiesz.
Ta.
Po co zmywać?
Pascal też robi to ręką, bo nie wiem.
I, <laughs> to, to jest dość dwuznaczne pytanie.
<laughs> Konkurencja. Albo nie, albo...
Pyszka?
O, pyszka, chcesz spróbować?
Tak. A to ja tak mogę z ogólnego?
Ogólnego.
Dobra, uwaga. Wiesz, my tu podróżujemy po Europie.
No.
I w całej Europie nie ma takiego jajka jak tutaj.
Jajka z Polski, z Warszawy konkretnie. Czy po drodze kupiliście? <laughs>
Za tymi drzwiami piłkarze ręczni T U S Lübbecke mają właśnie trening wideo, obserwują grę swoich rywali z Hanoweru. Oni mają trening wideo, a ja postaram się o trening audio. Artur jak zwykle będzie grał w obronie. I cała gra Lübbecke ma się opierać na grze Polaków. Tak, oni są tutaj najważniejszym ogniwem.
Hey,
Don't do that. Not in the T V, no. Stop!
so I don't like it. So. I'm Brazilian. I don't, I don't know. Oh, Super.
It looks like, uh, uh, like my dentist has the same.
Yeah, yeah, but it's not.
<laughs> No, no, no. Oof, oof, that's good.
<laughs> So I, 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 I don't do a tooth in it, huh?
Uh, supporting your team very, very much.
You've been there? Yeah, we need it, huh?
T U S Lübbecke. Good?
T U S, T U S N.
T U S Lübbecke.
Genau, T U S N Lübbecke.
T U S N Lübbecke. Ich verstehe aber äh, alles in äh, Deutsch, aber ich kann nicht sprechen sehr gut.
Ja, super. No, ich verstehe dich aber gut. Ja, das passt schon.
Ja, ja, meine Tante ist Mutante.
Ja, Mutante, ja, ja, <laughs> super.
Ja, <laughs> ja, sehr gut, okay.
Ja, guck, das ist doch ein Witz.
Meine Mutter hat Komputer.
Ja.
Komm zu mich.
<laughs> Ja, ja, genau.
T U S Lübbecke. Ogólna też.
Wir regieren.
Herr Trainer, guten Tag.
Guten Tag.
Uh, what can you tell me about uh, Artur?
Artur uh, is our uh, defense boss, and uh, but he can also play uh, offense, uh, but uh, mostly he played defense.
Mm-hmm. Artur is a very experienced player.
Uh, yeah, he's um, four, thirty-four years old, uh, but uh, he's, uh, he's uh, in cup in head is uh, not so old.
Mm-hmm. Dankeschön, once again.
Bitte.
Stockholm, Uppsala, that's all I know about Sweden. Thanks.
That's enough.
<laughs> That's enough. Okay, Volvo, Saab und viele, viele andere sehr gute Swedish things. Yes, thank you. Dankeschön. Tschüss. Słuchajcie, bo, bo ja jeszcze dogoniłem kolegę Michała.
Tak, bo, to, to, bo miałem się kąpać, tak?
<laughs> Już, już się miał iść, już był pod prysznicem, a ja go stamtąd wyciągnąłem i słuchaj.
Tak, a pod prysznicem był.
Nie mów nic, że piję piwko czasami, tak?
Na zdrowie się sobie.
Nie, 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 nie.
Nie, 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 nie. Alkoholu zero, tak? Tak, sportowcy, alkoholu zero, to papierosów też. Nic, nic, nic.
Nie, nic, nic, nic. Ona się lepi.
Lepiej się.
Dramatycznie ta wasza piłka. Czy, czym wy ją smarujecie?
Jest pytanie tak klej, wiadomo, no podczas meczu, podczas treningu, no, pocimy się, no zawsze to ja się bardzo pocę, to ręce mi się pocą, no, dlatego próbuję.
Czyli wtedy piłka może się ślizgać.
Piłka się bardzo ślizga, dlatego no, rzuty to lub podania to mogą iść w zupełnie inną stronę, to niż się w zupełności chce. No, to możesz sobie wziąć te, no, no później, no, oliwkę, później mamy, no, no, no spokojnie to
Później, później musisz wziąć ten. Oliwę musisz wziąć?
Czekaj, i, i co?
i lepiej się trzyma, czy nie? No wiadomo, no musisz troszeczkę jak sobie trochę o,
No lepiej, lepiej.
Później,
obklejać, to później się lepiej trzyma.
później weźmiesz tym, to się schodzi od razu.
Wiesz co, ja myślę, że to nawet ma inne zastosowanie niż w piłce ręcznej. Można się tym pobawić.
A, może tak, tak, tak.
Small hands? Small hands? Yeah, you know. Small hands, big, you know what. Oh yeah, very big hands. <laughs> I, a takie piłki się myje po meczu?
Nie, to one są takie, są takie specjalne urządzenia, albo bierzesz plaster i tak się schodzi to, wiesz.
Odpada. Aha.
To ciężko to ręce później umyć, dlatego stosujemy zwykłą oliwkę na to często.
Zobacz, widzisz, już miałem pełno kleju?
No więc to może tak, no, no i teraz to, to po
Czyli co, ja teraz ten.
Tak.
treningu siadasz, oliwki trochę i wycierasz to, tak?
Oliwka ma różne zastosowania, nie?
No wiadomo, tak jak ten klej, wiesz.
No tak, <laughs> tak, tak.
I prawda, ja już jestem gotowy.
Ale nie musimy więcej dopowiadać.
No, no, wiadomo, no, no, wiesz, jakiś papier, papier to...
Prawda? Yy, miałem koleżankę taką Kasię Trzy Palce, to...
Oliwka.
<laughs> Oliwka.
Kasia trzy palce.
O rany, dziękuję ci bardzo.
O.
Twój syn, po którego teraz jedziemy, ma siedem i pół roku, czyli praktycznie całe życie spędził za granicą.
Tak, urodził się w Gdańsku, ale spędził, e, spędził faktycznie e, praktycznie od pół roku. Jak miał pół roku, to żeśmy wyjechali i e, nawet niecałe. Mam jeszcze córkę Lenę, która ma teraz obecnie prawie trzy i pół roku i ona urodziła się już w Winterthurze w Szwajcarii.
Ale mówi płynnie po niemiecku, Filip?
Filip już tak, Filip już tak, komunikuje się i wczoraj akurat byliśmy na wywiadówce, także pani powiedziała, że zrobi duże postępy. W...
Ale ty byłeś na wywiadówce?
Tak, byłem <laughs> wczoraj.
Uch. I jak?
No wiesz, jak to na wywiadówce. <laughs> Cudów nie ma, wiesz, omówienie, jakieś trzy, zdolny, leniwy, robi błędy tu i tu, to trzeba poprawić, także typowe, typowe rzeczy.
Zdolny, ale leniwy. A macie problemy wychowawcze, to łobuz mały?
Ach, trochę tak, wiesz, trochę jest łobuz.
A twoja żona?
Moja żona y, od momentu, kiedy wyjechaliśmy do zagranicy, nie pracuje, bo siedzi w domu z, z dzieciakami, jest po gdańskim A W F-ie. Pracowała też dwa lata jako masażystka i fizjoterapeutka w Focie Gdynia dawnej. No i
Ty umiesz biegle po niemiecku mówić już?
mm, biegle, wiesz, nie mam problemu z komunikacją i tutaj z codziennym życiem, także myślę, że, że na pewnym poziomie ten język opanowałem.
A w szatni obowiązkowo mówicie po niemiecku, domyślam się.
Yy, tak, ale wiadomo, że między sobą czasami, no...
Pomagasz mu w lekcjach?
Tak, <laughs> sam się trochę uczę.
Widzę, że boisko, y, boisko betonowe, typowo polskie. O, jest kolega.
Cześć młody. Chodź młody.
Kolega Filip.
Nie wstydź się, chodź Filip. Chodź się przywitaj. Młoda, gdzie masz czapkę? Zapomniałeś, co znowu? Cały mokry.
<laughs> Ojej.
Filip, Filip.
Czyli będzie wesoło.
No. Nie, taki program, tu nacisk kładzie się dużo, wiesz? Na szkolenie młodzieży tutaj w piłkę ręczną się zaczyna grać od pierwszej klasy praktycznie, a w Polsce czwarta, piąta klasa się rusza dopiero.
No tak, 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 tak.
Także wiesz, się wyłapuje już wcześniej te wszystkie talenty. A młody jest leworęczny, kto wie, co z niego będzie. Filip, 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 zostaw, tak? Filip, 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 zostaw to, tak? Idź po torbę.
Podobny.
Podobny?
Podobny.
Bodajże dziesięć lat jestem w kadrze, kiedyś byłem w szerszej, miałem mniej występów, ale już stówka wybiła.
Troszeczkę poniżej stu bramek. Jeszcze. Jeszcze chwila i będzie...
Jeszcze? Nie wiem, wiesz co, nawet nie patrzyłem, tak? No muszę jeszcze kilka dobić tam, <laughs> nie wiem ile mi brakuje, ale wiesz, ja nigdy nie byłem zawodnikiem, który rzuca dużo goli.
Obrona.
Przeważnie obrona i jak rzucałem, to jedną, dwie bramki na mecz. No taki urok.
Odstawiamy Filipa.
Chodź, Filip. Chodź, młody. Idziemy. Cius ją.
Rozmawiałem z Michałem Kubisztalem. Kazał cię pocałować w usta. Nie zrobimy tego. Za obopólną zgodą.
Nie, no nie ma szans.
Nie ma szans.
Za obopólną zgodą. <laughs> A ja sobie z nim to kiedyś wyjaśnię jeszcze.
<laughs> Dobrze.
W szkole jak było? Zadanie zrobiłeś wszystkie? Młody. No widzisz, a, a tak z nim się, z nim, z nim tak się można dogadać czasami.
No widzisz, takie, takie życie. Cześć Filip, ja jestem Piotrek. Będziemy jeździć razem z tyłu.
No.
Całe życie jeżdżę z tyłu. Cześć.
No.
Siemandero.
Jeszcze mamy trochę czasu. Co nagrali?
Chciałbym zobaczyć twoje medale. Masz?
Mam, yy, wiesz co, yy, na pewno są na górze, są zdjęcia. To jest ten medal dokładnie z dwa tysiące dziewiątego. Medal z dwa tysiące siódmego roku, podejrzewam, że jest w Gdańsku. Tu jest dwa tysiące siódmy rok, zdobycie srebrnego medalu. E, to jest plakat z autografami z tej imprezy. To jest dwa tysiące ósmy rok.
Rok później.
To jest rok później Mistrzostwa Europy w Norwegii. Standardowo, także <laughs> tutaj wypoczywamy.
<laughs> Możesz coś więcej powiedzieć.
<laughs> Niekoniecznie.
<laughs> Dobrze.
Pokój Leny.
Różowo, dziewczęco.
Różowo, zabawek, dziewczynka.
Królestwo Filipa.
Chodź. Królestwo Filipa. No i zobacz, samolot, Polska, Niemcy, wiesz.
A Filip y, jest dumny z taty? Mówi chłopakom w szkole, kim jest jego tata?
No oczywiście.
A ty masz jakąś taką y, zabawkę, takie swoje hobby?
Nie, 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 raczej nie.
A, znowu.
O, super pogoda.
<laughs> To znowu mamy. Piękna pogoda. W Lübbecke często pada?
Beka. E, często, często. Nie rozpieszcza nas, no ale trudno. Wiesz, pogoda się nie wybiera. Mieliśmy iść na spacer, ale chyba zostaniemy na obiedzie teraz.
Dzieciaki. Dzieciaki jest, y, są, Magda jest. Gdzie nas zabierasz?
To jest restauracja Am Kamin, bardzo fajna, prowadzi ją e, przyjaciel klubu, e, Chorwat. Jedzenie już jest zamówione, także na pewno wepchnę.
No co ty, tak już bez, bez, nie mamy prawa.
Bez konsultacji, nie macie prawa wyboru.
Okej.
A ty masz jakiś zwyczaj przed wejściem na murawę? Tfu, na murawę.
Znaczy się, wiesz co, ja się, ja się na przykład nie golę w dzień przed meczem albo w ogóle w dniu meczu.
Przed... Czy jesteś permanentnie zarośnięty?
No przeważnie. <laughs> Obecnie mam trochę krótszy zarost, ale, ale, ale fakt, że, że noszę małą brodę. A tak to wiesz, raczej w jakieś koty czarne przebiegające to raczej nie wierzę, nie?
Jest taki dowcip. Sylwester jest w piątek.
Uważaj, bo jesteśmy nagrywani.
Tak, tak, ja wiem. No nie, nagrywanie. To nie opowiem, bo mogę spalić, ale ty, jest...
Nie myślałem, że użyjesz jakichś, wiesz, niecenzuralnych.
Sylwester jest w piątek. Uff, dobrze, że nie trzynastego. Artur poszedł przygotowywać się na mecz, a tutaj w Lübbecke jest zimno, mokro i wieje, dlatego obecność wiatraków jest jak najbardziej uzasadniona. Uff, ale zimno.
Normalnie tutaj nie możecie wejść. Tu.
Czyli jak z siódmiakiem to luz.
Dokładnie, możemy tutaj przejść, zobaczyć, pokażę wam szatni. Chodź, chodź. To jest moje miejsce. Hallo Zlatko.
Hi.
Also die Freund. In Polen, wir wollen mit dir auch etwas, die haben
Ja, weiß ich, weiß ich, hi. Okay,
Halo, Zlatko.
etwas ein Geschenk für dich.
hallo.
Halo.
Ah, weiß ich, das habe ich. Äh,
Znowu ja, to znowu ja. Artur, ta pani gra w Thyssen Lübbecke? To jest piłkarka...
E, ta z tym dużym biustem?
To, to jest piłkarka ręczna z waszego klubu?
E, masażystka nowa, wiesz, od przyszłego sezonu.
Ja, leider, sorry.
To jest no, neue, neue Physiotherapeuten.
<laughs> Sorry, sorry.
Takie pobudzanie przed meczem ścięgna Achillesa, bo mam.
Bei Artur immer was Neues.
O ja.
Immer mal da, mal da, mal da. Alte Maschine.
Ale tę maszynę?
Ja.
Słyszałeś, jak on cię nazwał? Powiedział, że jesteś starą maszyną.
A on może, wow.
O, czyli boli. A jakie cele na, na ten mecz już...
Dwa punkciki, czyli wygrana.
Po prostu wy, wygrywamy.
Po prostu.
Dobrze, dobrze. Trzymamy cię za słowo.
Trzymajcie kciuki.
Tschüss.
Naklejam plaster.
So are you ready for the fight? I feel like Luke Skywalker. You will be Darth Vader.
I, I love Darth Vader. <laughs> I'm always on the dark side of the Force.
Oh, yeah.
<laughs>
Marcus, I am your father. <laughs> and and it makes a big sound. Oh yeah, like this. Oh, that's terrible sound.
Yeah.
Thyssen, Lübbecke, Thyssen, Lübbecke. Jesteś lepiącym się dużym mężczyzną.
Spoconym misiem. <laughs>
Eee, zremisowaliście. Udało się, bo myślałem, że już jesteście zupełnie po drugiej stronie, stronie barykady.
Wiesz co, w sporcie trzeba walczyć do końca i nie poddawać się. Także trochę szczęścia nam dopisało i... Ee, no wiesz, wiadomo, powinniśmy tutaj zdobyć dwa punkty, ale z tego punktu trzeba się cieszyć z całego przebiegu meczu.
Słuchaj, Artur, dziękuję ci bardzo. My lecimy dalej. Bardzo nam było miło gościć u, u ciebie w domu, w Lübbecke. Do zobaczenia. Cześć.
Także na pewno
No co ty, tak już bez, bez, nie mamy prawa.
bez konsultacji. Nie.
A ty masz jakiś zwyczaj? Czy jesteś permanentnie zarośnięty?
No przeważnie. <laughs> To wiesz, raczej w jakieś koty czarne przebiegające to raczej nie wierzę.
O nie, nagrywanie. To nie opowiem, bo mogę spalić, ale ty jest...
Nie myślałem, że użyjesz jakiś...
W Lübbecke jest zimno, mokro i wieje, dlatego...
Tu.
Czyli jak z siódmiakiem to luz.
Dokładnie, możemy tutaj przejść, zobaczyć. Moje miejsce. Halo Zlatko.
Hi.
Also die Freund.
Ja weiß, weiß ich.
Artur, ta pani gra w Thyssen Lübbecke?
Masażystka nowa, wiesz, od przyszłego sezonu.
Ja, leider, sorry.
To jest no, no
Sorry. Immer was Neues.
O ja.
Immer mal da, mal da, mal da. Alte Maschine.
Czyli boli. Ale ty... A jakie cele na, na ten mecz już?
Dwa punkty. Naklejam plaster.
So are you ready for the fight? I feel like Luke Skywalker. You will be Darth Vader. And, and it makes a big sound. Oh yeah, like this. Lübbecke.
Już zremisowaliście.
Jesteś lepiącym się. Udało się, bo myślałem, że już jesteście zupełnie po drugiej stronie.
Trochę szczęścia nam dopisało i ee, no wiesz, cieszyć z całego przebiegu meczu.
Słuchaj, Artur, dziękuję ci bardzo. My lecimy dalej. Cześć.